Hanna Blocherz-Bacza, witam Państwa bardzo serdecznie podczas 13. Europejskiego Kongresu Małych i Średnich Przedsiębiorstw. Moim i Państwa gościem jest marszałek województwa śląskiego, pan Jakub Chełstowski. Witam serdecznie, dzień dobry.
Witam serdecznie.
Panie marszałku, na Europejskim Kongresie bierze pan udział m.in. w panelu Śląskie, region zmian i możliwości. Czy ten tytuł to może być motto dla naszego województwa?
Znaczy, myślę, że to jest motto już od dawna, bo my się transformujemy od upadku komunizmu, czyli od 1989 roku. Wtedy, jeżeli mówimy o sektorze górniczym, pracowało tam samym stricte sektorze 400 tysięcy osób. Dzisiaj to jest 70 tysięcy w dwóch spółkach, czyli PGG i JSW. A więc to pokazuje tą drogę, którą Śląskie przeszło. Gdzie jest dzisiaj? Oczywiście sektor węglowy nie jest już kluczowym sektorem rozpoznawczym, ale z drugiej strony bardzo ważnym, bardzo istotnym, odgrywającym ważną gałąź gospodarki, który spowodował, że Śląsk się mógł też generalnie bardzo mocno rozwinąć. Ale ta transformacja przyspiesza. My będziemy się już transformować długie, kolejne 20 lat, ale po tym okresie to uważam, że my jesteśmy takim regionem, który będzie się nieustannie zmieniał. Akurat to jest chyba wpisane w DNA regionu, w DNA województwa śląskiego. Dlatego dużo się dzieje, mamy środki unijne. W zeszły piątek właśnie rozstrzygnęliśmy konkurs na wsparcie firm sektora okołogórniczego, który pierwszy w kolejności chce się transformować z uwagi na to, żeby poszukiwać nowych rynków zbytu, nowych produktów, nowych umiejętności. Dofinansowanie środków unijnych to jest kwota 126 milionów złotych, a wartość projektów składanych przez firmy, czyli przez biznes, to jest 400 milionów złotych. A więc to pokazuje, że my naprawdę jesteśmy na dobrej kursie i ścieżce, żeby tą transformację po raz pierwszy w historii dobrze przeprowadzić. Komisja Europejska bardzo mocno nas wspiera w tych działaniach. Tu też mnie to cieszą bardzo słowa pana premiera Buzka, który gdzieś tam w bliskich relacjach jest z panią komisarz Ferreirą, z którym my też wielokrotnie przy tym projekcie współpracowali, że Europa patrzy na Śląsk, jak wdrażamy FST i jak inne regiony będą też na tym naszym przykładzie się uczyć.
W jakim miejscu dziś jest Śląsk i gdzie będziemy za te 20 lat? Jaka jest ta perspektywa?
Ja myślę, że to jest jednak perspektywa trudna do uchwycenia, bo Śląsk nie jest takim jednorodnym regionem, jest wielokulturowy, wieloobszarowy. Poza tym musimy też patrzeć na Śląsk już innymi oczętami, bo to nie tylko województwo śląskie jest stricte administracyjne na mapie, ale to przenikające się regiony Małopolski, to przenikające się regiony Opolskiego, Łódzkiego, Świętokrzyskiego i co najważniejsze, kraju morawsko-śląskiego i kraju żylińskiego, czyli Słowacja i Republika Czeska.
Czyli te południe też nas interesuje w tym wszystkim.
Tak jest, tak jest. To nas bardzo interesuje. My jesteśmy po długich, zaawansowanych rozmowach z władzami i kraju morawsko-śląskiego, i kraju żylińskiego.
Żeby współpracować razem w ramach porozumienia pomiędzy trzema regionami, bo te wszystkie regiony na siebie oddziaływują. I Polacy pracują w Republice Czeskiej, i Czesi pracują w Polsce, czy na Śląsku. I to samo dotyczy Słowacji. Tam też jest mocny sektor automotive. No przecież w Żylinie składa się koreańska Kia, a więc duży producent samochodów. Tu na Śląsku są producenci części do tych samochodów, jeżeli chodzi o kooperację, a więc my naprawdę od Katowic, jakbyśmy cyrklem zakręcili 100 kilometrów, to z 4,5 miliona robi się 9 do 10 milionów ludzi, którzy ze sobą współpracują i to jest przewaga konkurencyjna Śląska i tą przewagę musimy wzmacniać.
Fundusz Sprawiedliwej Transformacji to jest coś, co już się dzieje. Pierwsze pieniądze wpływają na rynek, ale wraca pan z Brukseli z nowymi wiadomościami.
Tak, ponieważ no, ocena Brukseli dotycząca Śląska jest bardzo pozytywna, jeżeli chodzi o przygotowanie planu sprawiedliwej transformacji. I co najciekawsze, to nas też niezależne organizacje pozarządowe oceniają pozytywnie, które widzą te nasze starania, widzą to, jak to robimy, widzą ten wielopłaszczyznowy dialog, bo transformacja sektora górniczego to nie jest tylko transformacja jednej spółki, to transformacja wielu obszarów samorządowych, naukowych, biznesowych, które nas dotyczy ogólnie, a więc my wszystkich interesariuszy zaprosiliśmy do tej debaty. W trakcie przygotowań planu sprawiedliwej transformacji przeprowadziliśmy dziesiątki spotkań, w których wzięło ponad konsultacji, w których wzięło ponad 3000 osób, które miały realny wpływ na to, co się dzieje. Jesteśmy po ogłoszeniu kolejnych konkursów. No oczywiście jest ścieżka projektów, które będą wymagały specjalnego wsparcia, czyli takich kluczowych dla transformacji. Komisja Europejska akceptuje te nasze rozwiązania, co mnie osobiście bardzo cieszy. Te 2,2 miliarda euro to są duże pieniądze, ale z drugiej strony tych środków potrzeba będzie więcej w kolejnych latach. I już te doświadczenia dotychczasowe powinny powodować, że przy tym programowaniu tej perspektywy po 2027 powinniśmy być bardziej aktywni w wielu obszarach. A Komisja ceni sobie, jak regiony ze sobą współpracują, a nie ma co ukrywać, że regiony czeskie, Republiki Czeskiej, czy tutaj Śląsk jest kluczowym elementem tej transformacji z uwagi na zmiany, które tu się dokonywały. A z drugiej strony rząd podpisał umowę, ja zawsze umowę między związkami a spółką i ministerstwem, że będą coś realizować. Wydaje mi się, że to powinna być ustawa transformacyjna, która jasno określi, kto tą umowę nadzoruje, jak ona jest weryfikowana, jakie jest finansowanie, bo w takiej umowie można zapisać wszystko. My w naszym planie mamy wszystko zapisane, podzielone, rozliczone i dlatego wdrażamy go systematycznie. No i mam nadzieję, że uda nam się jeszcze przyspieszyć te działania, a beneficjenci tych środków będą je aktywniej może wprowadzać w życie.
Ta sprawiedliwa transformacja jest tak skrojona na miarę, że dokładnie wiemy, w którą stronę te środki pójdą.
Myślę tak, jeżeli chodzi o podział, to zdecydowanie tak, ale my jesteśmy też bardzo otwarci na to, jak interweniować w czasie wdrażania tych środków, bo to nie jest tak, że to jest jakiś misterny plan, który zawsze będzie odpowiadał na realne potrzeby.
Widzieliśmy regiony górnicze w Hauts-de-France, widzieliśmy regiony górnicze w Nadrenii Północnej Westfalii, widzieliśmy regiony górnicze w Walii, w Asturii, w Republice Czeskiej, na Węgrzech. A więc nie ma takiego modelu, że ktoś ma dobry model transformacji. Owszem, można czerpać pewne doświadczenia od nich, ale musimy tworzyć własny komponent regionalny, bo my wiemy, jakie są nasze największe kompetencje, wiemy, jakie są nasze największe możliwości i dzisiaj uważam, że jako region stawiamy na naukę, bo młodzi ludzie będą transformacją regionu województwa śląskiego. 120 tysięcy studentów, które tutaj uczy się i będzie brał udział w tej transformacji, bo udało nam się też przekonać komisję do tego, żeby wesprzeć sektor akademicki w duże inwestycje infrastrukturalne. To pozwoli nam przytrzymać tych młodych ludzi i wytworzyć tutaj gałęzie przemysłu za 5-10 lat, które będą istotne, kiedy ten sektor węglowy będzie się wygaszał, bo tak mówi umowa społeczna, chociaż wolałbym tutaj ustawę, ale no jest jak jest, my się do tych realiów musimy dostosować i z drugiej strony jest to bardzo ważny proces, a nauka, Katowice, stolica nauki, tu też województwo śląskie wspierało ten proces, pokazuje, że no jesteśmy kluczowym graczem, a ta nauka no jest istotna tutaj z punktu widzenia rozwoju, transformacji, bo to uczelnie wyższe będą kształtowały kadry, bo to uczelnie wyższe będą kształtowały ten poziom biznesowy, gdzie ten świat będzie tu przyjeżdżał i będzie chciał tworzyć miejsca pracy.
Sprawiedliwa transformacja dzieje się już, tu i teraz, natomiast Bruksela i pana ostatnia wizyta w tym mieście pokazała, że myślicie już o przyszłości, zostało podpisane porozumienie.
Tak, myślimy o przyszłości, ale też tak jak dzisiaj rano mieliśmy konferencję w urzędzie, podpisywanie umów na inwestycje drogowe. Chciałem jeszcze wrócić do tej transformacji, to nie tylko środki unijne, ale też środki budżetu województwa. Subregion zachodni, czyli Racibórz, Rybnik, Jastrzębie, czyli to jest ten subregion województwa śląskiego, który będzie najbardziej narażony na transformację i my tam ze swojej strony bardzo mocno inwestujemy w ten aspekt drogowy, kolejowy, żeby, no bo co potrzebuje przedsiębiorca? Potrzebuje tego, żeby w przeciągu godziny dowieźć pracownika z miejsca pracy do domu i z domu do miejsca pracy. A więc to też są bardzo ważne działania, które będziemy wspierać i wspieramy, bo w ostatnich latach na Raciborszczyźnie wybudowaliśmy obwodnicę, budujemy kolejne drogi. To też jest taki ważny komponent, który jest w innej płaszczyźnie, tak, nie stricte taki biznesowy, ale infrastrukturalny, szalenie ważny.
Na ile jesteśmy dziś w stanie przewidzieć, w którą stronę to pójdzie? Jakie są priorytety tej transformacji?
No my stawiamy bardzo mocno też na specjalizacje inteligentne, czyli na ICT, na medycynę, na energię odnawialną, na przemysł lotniczy, który bardzo mocno się rozwija. Oczywiście wspieramy szereg też innych branż związanych z tymi specjalizacjami, ale z drugiej strony no, MŚP są kluczowym elementem, jeżeli chodzi o transformację i tu jest duże wsparcie dla małych i średnich przedsiębiorstw, które organizujemy przez Śląskie Centrum Przedsiębiorczości, ale z drugiej strony te duże firmy, jak my to mówimy, krążowniki, którym trudniej z tego biznesowego, jakby to powiedzieć, toru nagle się przekierować w przeciągu paru miesięcy na inną działalność, to są właśnie te działania, o których mówiłem, które rozstrzygnęliśmy w piątek, gdzie te 126 milionów dla takich firm jak Tauron, dla takich firm jak Fasin, Carbo Automatyka, to są duże przedsiębiorstwa, które też potrzebują tego wsparcia i to też będzie kluczowe, jak one sobie z tymi swoimi pomysłami poradzą. Nasze oceny eksperckie są bardzo wysokie dla tych projektów, ale z drugiej strony to rynek weryfikuje te możliwości, czy to były dobre projekty, no i kibicujemy im wszystkim, żeby się udało, ale z drugiej strony no zawsze Śląsk słynął z tego, że miał dobre rozpoznanie potrzeb rynkowych i dobre eksperckie oceny, dlatego wiele projektów udało się tutaj zrealizować.
Jak to wygląda, może procentowo, nie tyle procentowo, ile więcej zyska samorząd w sprawiedliwej transformacji, ile małe i średnie przedsiębiorstwa, czy oni też tam się odnajdą w tym wszystkim?
Ja myślę, że tak, zdecydowanie się odnajdą i tutaj myślę, że tych środków jest bardzo dużo odnośnie wsparcia MŚP na szczeblu naszym czy krajowym. Jak środki unijne na szczeblu krajowym będą odblokowane, bo na szczeblu regionalny działa bardzo, bardzo mocno, bo my te konkursy ogłaszamy. Na szczeblu krajowym jest cisza i pustynia i to jest problem polityczny, który PiS wywołał swoją niekompetencją w niektórych obszarach, bo myślę, że przykładem najlepszym jest tutaj Narodowe Centrum Badań i Rozwoju, które ma potężne problemy z policją brukselską, czyli OLAF-em i szereg kontroli, a z drugiej strony mamy przed sobą szereg wyzwań i wsparcie, dlatego ten głos MŚP musimy się wsłuchiwać, ale z drugiej strony też pokazywać modele rozwoju i tego wsparcia. My przy COVID-zie zorganizowaliśmy taki konkurs dla MŚP, gdzie stwierdziliśmy, że jednak chyba warto dać mikrodofinansowania dla przedsiębiorców z uwagi na to, że te większe kwotowo rozstrzygnięcia mogą spowodować, że sobie mogą z tym kompletnie nie poradzić, z uwagi na dość trudne, specyficzne procedury środków unijnych. I to też nie chodzi o to, żeby kogoś tam karać na siłę, ale żeby on skutecznie wdrażał te środki i to były mikrogranty od 100 do 200 tysięcy. I ten nabór, panie redaktor, on ściągnął najwięcej aplikacji konkursowych w historii województwa śląskiego, ponad 400 w jednym naborze. 200 tych podmiotów dostało te wsparcie, ale no to pokazało, że jednak dobrze zaprojektowany grant, mądrze wdrażany, daje siłę rozwoju, że w tym trudnym czasie covidowym nasi przedsiębiorcy mogli poszerzyć swoje kompetencje, zakupić nową maszynę, zakupić nowe usługi, podziałać w tych branżach, które widzą szansę wzrostu i to dało im, można powiedzieć, drugi oddech.
No wnioski nasuwają się w tym momencie proste, że trzeba projektować też te granty tak, żeby można było z nich skorzystać na każdym etapie jakby, czy firmy dużej, małej, czy przedsiębiorstwa, czy samorządu.
Tak, ale wszędzie wcześniej musi być dialog, konsultacje, rozmowy.
Mhm.
Oczywiście <clears throat> to też nie jest tak, że Unia nam daje na to, co my chcemy, ale my się też musimy wpisywać te trendy Komisji Europejskiej, czyli zielona europejska gospodarka, Sektor samochodów elektrycznych, szeroko pojętych, automobilność związana z elektrykami. Oczywiście ja na przykład jestem fanem wielkiej technologii wodorowej, uważam, że to jest jedyna przyszłość, a elektryki są takim elementem przejściowym do tego pełnego wodoru, bo tego wodoru na Śląsku brudnego jest dużo, jak to mówimy, czyli tego szarego. Jesteśmy jednym z większych producentów wodoru w Europie. W mojej ocenie, ja też pracując w Europejskim Komitecie Regionów, przygotowałem taką konkluzję, opinię na temat tego, jak wykorzystać właśnie ten szary wodór w drodze do czystego wodoru. Że jeżeli my go i tak produkujemy w jakimś stopniu, jest tutaj, to to może być szansa jako paliwo przejściowe w osiągnięciu tych technologii wodorowych pełnych. Ta konkluzja została jednogłośnie przyjęta przez Europejski Komitet Regionów, skierowana do Parlamentu Europejskiego. I myślę i mam nadzieję, że takie ruchy przyniosą gdzieś tam otwarcie się też niekoniecznie na ten niebieski wodór, który jest oczywiście najczystszy, ale to, co na przykład powstaje w wyniku produkcji w JSW czy w innych spółkach na Śląsku, które mają w tym siłą rzeczy duże doświadczenie, a JSW będzie produkował węgiel koksujący, więc my się z tym problemem nadal będziemy zmierzać. A można by to wykorzystać, jakby no, komisja dała zgodę na wykorzystanie tego brudnego wodoru, że tak się wyrażę, w procesie transformacji, choćby wsparcia sektora komunalnego.
Mhm. Zostało nam do końca kadencji samorządu pół roku. Jakieś cele stawia pan sobie na ten czas? Czy to już jest taki czas na wylądowanie bezpieczne?
A czy nie, tu nie ma nigdy. Każdy dzień jest tutaj wyzwaniem w samorządzie, każdy dzień przynosi nowe problemy, nowe wyzwania. Na pewno my jesteśmy teraz na zamknięciu roku budżetowego 2023, który miał bardzo duży budżet, prawie 3 miliardowy. Jesteśmy na etapie planowania budżetu na 2024, gdzie już szacunki pierwsze mówią, że to będzie 3,5 miliarda. Z drugiej strony wdrażanie tych środków jest bardzo ważne, bo są dwa komponenty, budżet województwa i środki unijne. No i naszym zadaniem jest to, żeby 2023 zamknąć perspektywę unijną 2014-2020, bo to jest nasz ostatni dzwonek, jeżeli chodzi o zamknięcie tej perspektywy, rozliczenie, a w międzyczasie uruchamiamy środki z perspektywy 2021, 2027, więc u nas ten magiel spraw cały czas się przetacza i tych wyzwań, czy to będzie 15 kwietnia, czy 21, nadal będzie tyle samo każdego dnia i to jest nasze zadanie i staramy się z niego do końca realizować, bo też musi być jakaś ciągłość w samorządzie.
Bardzo dziękuję za dzisiejszą rozmowę.
Dziękuję.
Moim i Państwa gościem był marszałek Jakub Chełstowski. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję ślicznie.